Hej kochani, za mną stoi jeden z sześciu braci, czyli krzesła. Przydałoby się w końcu zrobić naszego stołu, ponieważ używamy na razie tylko dwóch i w tym stanie, w jakim widzicie, na nim leży kocyk kapa. Za chwilę wam pokażę, co jest pod nią. Kolorowo. Jednak nie będą to Henryki, jednak zdecydowaliśmy się z Przemkiem, że reaktywujemy te krzesła, które ja pamiętam jeszcze z mojego dzieciństwa, które stały u babci przez długi czas. No, zabieram się. Pokażę Wam, co jest pod kocykiem. Te kocyki to jest obowiązek, ponieważ krzesła na tą chwilę wyglądają tak. Jak widzicie, najlepsze lata są już za nimi. Tapicerka jest w ogóle przerwana. No i są one również poniszczone przez nas, ponieważ przeszł z nami cały remont. Ja je to prawda odkurzyłam, z tego całego pyłu, większe zabrudzenia też pościągałam. No natomiast mimo wszystko <laughs> wyglądają one właśnie tak. Zwróćcie uwagę na to, w jakim złym stanie są w ogóle te krzesła. Ja pomijam tutaj te ślady od farby i te wszystkie obdrapania, czy w ogóle tapicerkę, która no jest jaka jest. Natomiast to całe krzesło, jak widzicie, się rozkleja na chyba wszystkich łączeniach. Tutaj nawet widzę klej. Chyba jeszcze mój dziadek próbował je po swojemu sklejać. Więc całe krzesło trzeba rozebrać, popisywać. No i od tego zaczniemy. W ogóle zwróćcie uwagę na to, jakie ładne są te śruby. Całkiem fajne. Ja zaopatrzyłam się już w moje narzędzie, czyli w śrubokręt z płaską końcówką i w ołówek. Za każdym razem Wam powtarzam i będę Wam powtarzać, pamiętajcie, żeby opisywać elementy, które pióro do którego wpustu, ponieważ później ułatwi to klejenie i nie będziecie się borykać z składaniem tego krzesła. Wszystko będzie się pasować.
Łączenia w moim krześle trzymają kiepsko, klej chyba już zwietrzał, natomiast są miejsca, gdzie rzeczywiście ten klej trzyma na tyle dobrze, że nie mogę ich tak ręcznie rozdzielić, więc przyda mi się młotek i opalarka. Pod wpływem temperatury klej puści, to pomoże mi wyciągnąć czopy z wpustów. Natomiast ważne jest, żeby to był młotek, który nie ma metalowej główki, ponieważ metal obija drewno. Ja mam tutaj taką gumową, ale równie dobrze przyda się na przykład taki pobijak. Pobijaki mają już główki drewniane, więc w sumie każda powierzchnia dobra, tylko nie metal. Żebyście sobie nie zrobili takich gnieceń. Tutaj mamy element z krzesła. Jak widzicie, jest on już obrany z lakieru. Natomiast ja nie zrobiłam tego cykliną, tylko zrobiłam to papierem 40. Widzicie, ono ma takie duże ziarno, jest bardzo szorstka. Dlatego posłużyłam się papierami ściernymi, ponieważ miałam parę na dotarciu, a szkoda było mi ich tak, wiecie, wyrzucić, więc dotarłam po prostu papiery i tak pozbyłam się całego lakieru. Natomiast to jest powierzchnia, która jest taka bardzo szorstka. Ja nie wiem, czy to widać tutaj na aparacie. Ja to muszę teraz zeszlifować, od razu sięgnę po setkę, a na końcu i też setką przeszlifuję w sposób mechaniczny. Natomiast na końcu wezmę papier 150 i już tak z rączki pozaokrąglam sobie tutaj delikatnie te ranty. Upewnię się, że nigdzie nie ma żadnych zadziorów i ten element będzie już później zostawiony do bejcowania i do olejowania. Jak widzicie, parę krzeseł udało mi się już oczyścić. Drewno bukowe jest na wierzchu. Tu jeszcze jest przede mną zestaw. Jeden zestaw zrobiony. Ok, natomiast chciałam pokazać to. W tym słoiczku jest Coca-Cola wraz z śrubami, które były w tym krześle. Ona już nie wygląda jak Coca-Cola, wygląda jak zupa zrobiona z rdzy. Ja teraz wezmę szczotkę z takim twardszym włosiem i będę pozbywać się tych resztek, których nie pozbyła się Coca-Cola. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wcześniej było bardzo zardzewiałe.
Jak widzicie, krzesełka są już trzy zrobione, wszystkie są pokryte właśnie czarną bejcą. Na bejce idzie olej, tutaj właśnie ten co widzicie, to są krzesła w oleju, ten jest w samej bejcy. Nakładam na to taki olej, który okazał się chyba, znaczy wadliwy na etapie przyklejenia tych naklejek, on miał być bezbarwny, <laughs> natomiast jest lekko barwiony. Mi to nie przeszkadza, ponieważ krzesełka i tak, i tak są czarne, więc to jest barwa dominująca. Kochani, pamiętajcie o tym, żeby zawsze ściągnąć nadmiar oleju. Ja olej będę nakładać takim płaskim, syntetycznym pędzelkiem, ponieważ to jest mniej więcej właśnie szerokość tutaj tych moich krzesełek. Zawsze musicie mieć do olejowania przygotowaną również czystą szmatkę. Moja już jest brudna na skutek używania. Używam właśnie ją do tych krzeseł, natomiast ważne jest, żeby ona była po prostu czysta. Szmatki potrzebujecie po to, żeby ściągnąć nadmiar oleju. Olej ma to do siebie, że jeśli nie wyrównacie kolorytu, a drewno różnie chłonie chemię, to miejsca, w którym ten olej wejdzie w drewno w mniejszej ilości, czyli większa ilość pozostanie na jego powierzchni, spowoduje to, że to będzie wyglądało to miejsce jak może lakierowane. Natomiast reszta mebla będzie satynowa i później się bardzo ciężko tego po prostu pozbyć. Byście musieli najprawdopodobniej znowu to zeszlifowywać. Natomiast jeśli właśnie po tych 30-20 minutach wszystko wytrzecie ładnie szmatką, czystą szmatką, to jest bardzo ważne, żeby ona się nie rozwarstwiała, nie gubiła włosa, to wykończenie będzie takie satynowe. No, więc co jeszcze? Aha, wiecie, te wszystkie oleje, one są z dodatkami, dlatego zawsze warto mieć też przygotowany rozcieńczalnik. Ja mam tutaj olej naftalowy, on jest ok, domywa mi ten olej, ponieważ jeśli tego nie zrobicie, pędzel zamieni się w taki, no, zesztywnieje i już później nie będzie zdatny do użytku. Tutaj mamy 5-centymetrową piankę, którą możecie zakupić w sklepie tapicerskim. Ja link do sklepu, w którym my się zaopatrujemy, podeślę Wam na dole lub też na vlogu będzie, więc bezpośrednio przez hiperłącze będziecie mogli sobie tam wejść. Ok, ja mam tutaj oparcie, bo są w ogóle dwa rodzaje tych siedzisk, to znaczy siedzisk. To jest siedzisko, to jest oparcie od krzesełka. Pamiętajcie, że to jest meliska, więc nie utnijcie za mało, bo wam po prostu braknie po bokach. My zdecydowaliśmy, że zrobimy to w ten sposób, że przyniesiemy sobie wysokość, a później na szerokości będziemy ciąć po prostu dalej. Ok. Zawsze warto mieć ten centymetr zapasu. Dobra, tam na końcu nie sięgnę na razie. No i tniemy.
Dobra, jedna muszę tu przerzucić jeszcze. Ok, teraz powinniśmy mieć już ten klej do tapicerki. Ja go zamówiłam, no ale nie doszedł, gdzieś tam po drodze się zapodział. No ale już będziemy czekać, ja też będę szukała takiego kleju specjalnego. Mamy taki, no to Patex Universal, to jest tak zwany Budapren, Przemek? W każdym razie klej kontaktowy.
Tak.
No i zrobiliśmy próbę, on rzeczywiście tej pianki nie topi, a ładnie ją łączy z sklejką. Więc będziemy nanosić go. Zobaczymy, jak wyjdzie. Ten zapach narkotyczny. Co naniosę go na oparcie, zrobimy pieczątkę i odłożymy, prawda? Będzie chyba najlepiej.
Dokładnie.
Lepiej upewnić się, że pianka będzie przylegać po całej długości i szerokości. Czyli w ten sposób nanosimy klej. Nie musi on być na całej powierzchni oparcia. Ważne, żeby był właśnie na bokach. Ten klej jest specyficznym klejem do nakładania. Nie jest to taki klej, że po prostu kleicie, przykładacie, ściskacie i jest ok. On potrzebuje trochę czasu i strasznie śmierdzi, więc lepiej <clears throat> robić to w jakichś takich pomieszczeniach, które są wentylowane. Ok, troszeczkę rozsmarujemy go. Chociaż ja ten zapach lubię. Jakiś zadatki na narkomankę. Myślisz, że będzie ok? Czy więcej go nałożyć?
Wystarczy.
Wystarczy, nie?
Mhm.
Ok, to...
Szybko odciskaj.
Czekaj, zamknę. Kurna, ok. Teraz to polega na tym, że dokładacie, dociskacie, ten klej przejdzie trochę na piankę i szybko trzeba to ściągnąć. I odstawiamy na minut 15.
15.
Ok, i tak to samo robimy teraz z każdym pozostałym oparciem, prawda? Co kleimy, nie? Teraz mam stres.
Tylko od krawędzi zaczynaj i kładź, wiesz jak papier. Jak naklejkę.
Że jest ok?
Nie wiem, ty jesteś tu pani kierownik.
Tak, ale to pierwszy raz.
Pani prezes.
Będziemy teraz to ucinać, tylko musimy wszystkie przyklejać. Dobra, zakończyłam obszywanie tapicerki. Wygląda ona dużo... Fu. Dobra, właśnie skończyłam montowanie tapicerki do drewnianych stelaży. I dopiero teraz zauważyłam, że stelaże przybrały jednak brązowy kolor tego transparentnego oleju. Mimo że były bejcowane na czarno, wyglądają teraz, jakby były brązowe. No ale nie przeszkadza mi ten efekt. Co więcej, ja jestem zdania, że skoro tak się stało, to tak musi być. Nie mam zbyt wielkiego parcia na to, żeby wszystko było w idealnym kolorze, tak jak sobie to zaplanowałam, ponieważ uważam, że życie czasem pisze lepsze scenariusze, więc być może dzięki temu te krzesła będą wyglądać lepiej niż początkowo zamierzałam. Nie wiem, czy widzicie, jest jedno, tam mam już dwa zrobione, zostały mi jeszcze dwa, natomiast póki co trzy nam wystarczą, dwa mam jeszcze na warsztacie. Myślę, że zrobię je może dzisiaj wieczorkiem. Pokażę Wam, jak one wyglądają z bliska. Tak wygląda mebelek z bliska. Jak wiecie, ja nie jestem uzdolniona, jeśli chodzi o tapicerkę. Nigdy też nie mówiłam, że jestem w tym jakąś wybitną znawczynią, więc wolę Wam nie pokazywać, jak to się odbywa w naszym przypadku, ponieważ nie chcę, żebyście nabrali jakichś złych nawyków. Natomiast uważam, że człowiek powinien próbować swoich sił na różnych płaszczyznach, uczyć się nowych rzeczy, więc ja się uczę. Nie jest tutaj może tutaj idealnie, ale ogólnie powiem Wam szczerze, że moim zdaniem, tylko wstanę, Złapię ostrość. To krzesła wyszły bardzo fajnie, są bardzo wygodne. No ja jestem zadowolona, ale ja nie jestem obiektywna, więc musicie sobie zdanie wyrobić sami. No mi się podobają. Nasz stół. Nie dorobiłam się jeszcze tego, co prasuję, żelazko. Dlatego <laughs> wygląda to jak wygląda. I kolejne trzecie krzesełko. Tu mam taką fenomenalną misę z roślinkami naszymi. To są kaktusy. Natomiast ona jest betonowa. Wygląda fajnie, prawda? Kolega zrobił. Okej, ustawię, zobaczymy, jak będą wyglądać wszystko razem. Ustawię krzesła do stołu. No dobra, i to by było na tyle, jeśli chodzi o temat krzeseł. Pamiętajcie o tym, że ja nie zajmuję się tapicerowaniem, ja do tej pory w ogóle nie szyłam poza jakimiś tam biurami w skarpetkach. No natomiast to są moje pierwsze podejścia. Nie wiem, czy pamiętacie, jak robiłam fotel z Przemkiem. Gdzieś Wam tutaj wrzucę link do tego filmu. Sami zobaczycie, od czego zaczynaliśmy. Dlatego ja też w tych krzesłach staram się Wam nie pokazywać, jak zrobić tą tapicerkę, ponieważ ja sama nie wiem jak. Ja ją robiłam w dużej mierze po prostu na tak zwanego czuja. Okej. Ja jestem bardzo zadowolona z tego efektu. Kochani, dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną. Dziękuję za to, że subskrybujecie kanał. Dziękuję Wam za te wszystkie miłe komentarze, czy w wiadomościach prywatnych, czy w innych mediach społecznościowych. Nawet nie wiecie, ile to powoduje we mnie uśmiechu. To są bardzo miłe komentarze, więc kochani, namawiam Was do tego, żebyście ze mną zostali na kanale. Obserwujcie, jak zmienia się nasz dom. Może w kolejnym filmie pokażę Wam już naszą kuchnię z szafkami. No, na razie jest jak jest, sami wiecie, po roboczemu. Okej, kochani, dzięki Wam raz jeszcze. Do zobaczenia, pa!